Halo?
Halo, dzień dobry.
Dobry.
Dzwonię w sprawie lokóweczki, to jest aktualne?
Yy, tej, co jest na O L X-ie?
Tak, za siedem dyszek.
Yy, tak, aktualne.
Pani mi powie, ona jest na prąd czy na baterie słoneczne?
Na prąd, taka na kablu.
Aha, czyli ona jest normalnie na prąd, tak?
Tak, tak, tak.
A pani mi powie, ile, ile, on, ile ona rocznie prądu zużywa?
Tylko i wyłącznie.
Tak miesięcznie? Ile, ile tam...
Proszę pana, nie wiem, nie używałam jej, bo przyznam szczerze, kupiłam, ze dwa razy ją użyłam i leży w szafie.
Aha. Aha.
Więc jest prawie nowa.
Bo wie pani, ja to chcę kobicie kupić na święta, ale jak ona będzie to używała i za dużo prądu mi nabije, to co ja wtedy zrobię? Dlatego ile to ma...
No to będzie musiał pan zapłacić.
Ile to ma wa wa watów ta mikrofalówka?
Wie pan co? Nie wiem, bo ja to dawno już wystawiałam, więc nie powiem panu.
Aha. A ona szybko się nagrzewa, czy wolno? Czy powoli?
E, umiarkowanie.
Aha. A można na przykład wziąć kutasa i sobie kiełbaskę usmażyć na grillu?
Może pan, jak pan sobie życzy, to może pan sobie usmażyć na grillu.
A można włosy na kutasie pokręcić tą lokówką?
Może pan też. Także wszystko dozwolone.
A próbowała pani to robić?
Według yy, wyobraźni.
A próbowała pani to robić? Czy pani nie próbowała tego?
Wie pan co, jak pan chce, to niech pan kupi. Ja przepraszam, ale nie mogę rozma- rozmawiać z panem.
A można tą, lot- a można tą lokówką podgrze- podgrzać zupę? Czy można to podgrzać zupę tą lokówką? O ty skurwysynie, rozłączyła się. No dzisiaj widzowie niestety, no mniej ludzi na live. Nakarm psa. Dobra, nakarmimy kota, który zaszczeka. Idziemy nakarmić kota, który zaszczeka, bo tak widz napisał. Najmniej karmione. Nakarmimy wąsika dzisiaj, wąsika nakarmimy. Ty, zmienili, koty już miauczą, a nie szczekają. Jeszcze niedawno koty szczekały normalnie. Jeszcze niedawno normalnie koty szczekały. Szczekały normalnie. No i widzicie, no nie odbiera znowu. Kiedy będziesz grał na serwerze? Po live'ie będę.
Tak, słucham.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja tutaj jestem sąsiadem z góry, bo tu wszyscy sąsiedzi mówią, że od pani się tam jakiś taki dziwny smród unosi z mieszkania.
To pomyłka.
Że podobno jakimiś fekaliami tam czuć. No pani Patrycja, tak? Ja tu...
To chyba jakaś pomyłka.
No nie, ja tu jestem sąsiadem z góry i podobno dzisiaj była taka afera, że szambo wywaliło, tak? I że tu sąsiedzi wszyscy się skarżą, że od pani z domu fekalia czuć. To czemu się rozłącza? To był dobry pomysł na ten, na telefon. Dobra, robimy to.
Halo.
Halo, dzień dobry.
Dobry.
Ja mam takie pytanie. Halo.
Słuchaj. Dziś pytanie, dziś odpowiedź.
To pana auto stoi pod blokiem, ten Nissan?
Jaki Nissan?
No nie wiem, Nissan jest napisane, bo tu mi sąsiad numer dał. Bo tak ślizgo było, że żem walnął w pana auto. Może pan zejść?
Ale pod blokiem gdzie? W Lublinie?
Tak.
Mm, ale jaśnie, bo ja akurat stoję Mitsubishi, a ja sprzedaję też samochody, to nie wiem, może to mojego jakiegoś znajomego.
A no to jest Mitsubishi wtedy.
Daro, trzy złote.
Jak, Mitsubishi w, w pick-upa?
No tak, no tak ślizgo było, że po prostu nie wyhamowałem, rzuciło mnie, bo ja na letnik jeżdżę. I proszę pana, no cały zderzak z tyłu panu żem roz, rozpieprzył. I czy jak...
Gdzie, o tutaj, o tutaj na Kryształowej?
Tak.
No dobra, zaraz przyjdę.
A ten, jakoś byśmy dali radę się dogadać, bo ja osiemnastu lat jeszcze nie mam. Ja od taty samochód pożyczyłem.
Idziemy na dół. Idę, zaraz przyjdę.
Dobra. <laughs> Idzie. Zaraz zadzwonię do niego. I co mam teraz powiedzieć, jak on schodzi na dół?
Halo.
No halo, zeszedł pan?
Chwila.
Ale się dałeś nabrać, Łukasz.
Kto mówi?
Nie poznałeś się po głosie?
Daro, trzy.
Stary, do mnie tyle ludzi, co dzwoni, skąd ja mam wiedzieć, kto dzwoni?
No, ale się dałeś balona wyrobić, a nie wkurzyłeś się?
Nie, ale ja już zacierałem ręce. Już jestem ubrany w kurtce.
Na co? Na co żeś, na co żeś ręce zacierał?
<laughs> Jak na co? Że przytulę z pięć tysięcy. No.
No ale to z ubezpieczalni to by ci mniej dali.
No jakby mniej dali, ja mam ten, ja mam chody, także... Nie?
Aha. Dobra, bynajmniej się dałeś nabrać.
No.
Nie poznałeś mnie po głosie, serio?
Nie, co ty.
Przecież kolegami jesteśmy.
Nie wiem, z kim rozmawiam.
Nie znasz Arka?
A jakiego Arka?
No Arka.
Nie, mów jaśnie, bo nie mam czasu, kurde.
No razem w ławce siedzieliśmy w szkole, nie pamiętasz mnie?
Stary. Yy, Are, czekaj.
Als...
Yy, czekaj, jaki?
Als...
Mgłowski? Nie.
No tak, no tak, no zgadłeś.
Marek. A, siema, co tam? Co tam, co tam? To w ogóle po głosie inny masz ten.
No nic. Szukałem, ogłos- szukałem ogłoszenia na Orixie, mówię, zadzwonię, wkręcę go, może cię wkurwi.
Nie, czego? Nie, ja już zacierałem ręce, nie? Bo tam sąsiedzi wszyscy mnie znają, mówię, zajebiście, że przyjebał. Zajebiście, mówię. No.
No. Dobra, to będę kończył. Jutro na piwo może przyjdę do ciebie.
Jutro to wiesz, w niedzielę się nie pije, wiesz. Dzisiaj można się napić, ale w niedzielę to nie.
Aha. Dobra, to zobaczę, czy mnie z domu wypuszczą i przyjdę wtedy.
No. Albo, albo dwudziestego pierwszego, jak jesteś kulturalny, to możesz wpaść na śledzika, o.
dwudziestego czwartego na Wigilię do ciebie?
Nie, dwudziestego pierwszego.
Dobra, to będę pamiętał.
No, to mam nadzieję.
No. No, na razie.
No, nara.
<laughs> Ale jaja, co? Ale telefon wyszedł, człowieku. Ja pierdolę. To nie wiem już, co ja mogę jeszcze zrobić. Halo!
Ha, halo?
Słucham.
E, bo ja otworzyłem okno w pokoju, mi jakieś dwa ptaki wleciały. Wróble do pokoju czy coś takiego. Latają po całym pokoju, nie mogę złapać ich. Halo?
Jeszcze raz nie zrozumiałem.
Wlecia... Otworzyłem okno w pokoju i wleci... wleciały mi dwa ptaki do pokoju i nie mogę ich złapać.
Numer rezerwacji.
E, Lata... Latają po całym pokoju, nie wiem, co mam zrobić.
Numer rezerwacji.
Ale zaraz mnie zabiją te ptaki, proszę pana, szybko.
Numer rezerwacji poproszę.
Numer pokoju?
Numer rezerwacji.
Co to jest numer rezerwacji? Nie wiem, co to jest. Co za debil, ty, numer rezerwacji. Ptaki są w pokoju, ten pierdoli numer rezerwacji, człowieku. Co za debil. Weź. Do autobusu se idź wsiądź, do mnie ktoś napisał.
Łukasz, słucham.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
E, dzwonię w sprawie węża, to jest aktualne?
Tak, jest aktualny.
Pan mi powie, z jakiego kraju ten wąż pochodzi?
No, z Holandii pochodzi.
Aha, czyli to nie jest jakaś tam jadowita odmiana i tak dalej?
Nie, absolutnie.
E, pan mi powie, czym on się żywi, ten wąż? Czym go trzeba karmić? Halo? Jest tam pan? Halo? Jest tam pan, czy nie ma pana? Bo tu widzę, że pan tak tego węża w ręku trzyma. Trzy, trzy węże naraz pan trzyma w ręku. Że pan się w ogóle nie boi, że pana upierdolą te węże. Że trzy węże naraz pan w ręku trzyma, że pan się nie boi w ogóle. Bo tu widzę na zdjęciach. Halo, jest tam pan? Bo ja słyszę, jak pan oddycha, halo. Pan udaje, że pana nie ma, ale ja słyszę pana ciężki oddech, bo pan papierosy pali. I ja słyszę po prostu, jak pan ciężko dycha.
Za ile zadzwonisz?
Jest tam pan? Jest tam pan, czy pana nie ma? Bo ja słyszę, że pan jest. Proszę mnie nie oszukiwać i się odezwać, bo jestem zainteresowany zakupem węża. Halo? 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 Dobra, ten gościu se w chuja wali. Dzwonimy do kogoś innego po węża. Ostatni telefon też będzie po węża jeszcze. Ja telefon po takiego węża. Halo?
Dobry wieczór, odzwaniam, bo miałam telefon z tego numeru.
Zakład pogrzebowy, w czym mogę pomóc?
Niczym. Proszę się pochować.
A pani się, pani się dozwoniła do zakładu pogrzebowego.
Dziękuję.
Ona powiedziała, proszę się pochować? Ona powiedziała do mnie, proszę się pochować, czy co? Ona powiedziała. Czy za przeproszeniem ona chce dostać wpierdol? Czy za przeproszeniem ona chce stracić zęby, że ona tak powiedziała do mnie? Że mam się pochować? Czy ona jest kurwa pojebana? Do reszty? Pierdolnięta na łeb? Halo?
Tak, słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie węża, to jest aktualne?
Eee, tak.
E, pan mi powie, z jakiego kraju ten wąż pochodzi?
Nie mam pojęcia. To prosta konstrukcja, to nie jest nic tam zaputanego.
Aha. A on jest jadowity czy nie jadowity, ten wąż?
Nie jadowity.
Aha, a pan mi powie, czym go trzeba żywić? Tego węża? No halo! No i widzicie, no.